Hej, witajcie, toż to Kinowy Ekspres. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat najnowszego filmu Stevena Spielberga. Zobaczymy sobie, co weszło do kin, odpowiemy na jakiś komentarz, a potem się pożegnamy. Czyli będzie dokładnie tak jak zwykle. Jak się coś nie podoba, to nie wiem, to idź sobie, w poniedziałek wrzuciłem Star Treka, idź sobie tam. A wszystkich pozostałych serdecznie witam. Pięknie się tutaj usadziłem, było naprawdę super i teraz nagle słońce zaczyna mi migać między liściami i... Ech, zewnętrze. Dzięki ekranizacji Burtona najbardziej popularną książką Roalda Dahla jest w tej chwili, przynajmniej w Polsce, prawdopodobnie Charlie i fabryka czekolady. Reżyser ekranizacji, jak zresztą on ma w zwyczaju, nie stronił od bardziej mrocznych aspektów historii. Chociaż podobno wersja z 71 roku jest szeroko uznana za tę lepszą i czasami nawet bardziej niepokojącą.
Wonka! You can't possibly see where you're going, Wonka!
You're right. I can't.
Z kolei na przykład Wiedźmy, ekranizacja innej książki dla dzieci Dahla, to jest w ogóle już rzecz, która dawała dzieciom koszmary senne.
Could easily be a witch.
Inaczej to wygląda ze Spielbergiem, który stroni tutaj od bardziej mrocznych aspektów historyjki typu pożeranie dzieci. Choć tu wstępnie posiłkuję się opiniami cudzymi, dlatego że ja sam nie mam porównania między książką a filmem, no ale nie da się ukryć, że BFG to jest produkcja skierowana przede wszystkim do dzieci. Większość dorosłych może się zmęczyć tym, jak wiele z rzeczy jest znajome i faktycznie dziecko książkowe i może trochę archaiczne w przedstawianiu tego. A może z drugiej strony najdzie was fala nostalgii za czasem, kiedy Spielberg za pomocą ET. czy Bliskich spotkań sprawiał, że niemożliwe stawało się możliwe. Pod wieloma względami film jest bowiem podobny. Najważniejszy w opowieści jest fakt, że dzieją się fantastyczne rzeczy, a my możemy być ich świadkami. W czasach, kiedy w CGI burzy się całe miasta w dwusekundowych scenach, to jest bardzo odświeżające. Tu zobaczycie całe sceny poruszania się małego ludzika po wielkim domu. Napatrzycie się na sny tańczące wokół neonowych drzewek i na twarze ludzi reagujących na rozmiar głównego bohatera. Głównego, bo to on ma tu drogę do przejścia. Ta mała dziewczynka to przede wszystkim nasz portal do świata fantazji. I większość czasu byłem szczerze zauroczony tym zawieszeniem właśnie na tym, jakie to jest niesamowite. W tym na samej twarzy giganta. Widzicie, wydaje mi się, że jest miejsce na komputerowe efekty, tylko że najważniejsza sprawa to, żeby sami twórcy zdawali sobie sprawę, o mój Boże, robimy coś niesamowitego. I to wygląda jak coś nie z tego świata. I pomyślą o tym i zawieszą się na tym, a nie będzie to scena kolejna. Wybuchają obcy.
100 milionów. Tej skali i tego zachwytu brakowało mi na przykład w Ant-Manie, który rzecz jasna musiał przez cały czas pędzić, przez to nigdy jakby nie dało się poczuć rozmiaru. To była tylko rzecz, która prowadziła do kolejnych pięści na mordach. Chociaż no nie da się ukryć, że Spielberg jest cynicznym reżyserem i widać to nie tylko po tym, jakie ma triki, ale też miałem okazję przeczytać pewną jego biografię, gdzie wyszedł na naprawdę okropnego, okropnego człowieka, który potrafił swoich przyjaciół odrzucać, żeby dostać lepszy deal, ale to może innym razem. I tu także Spielberg stosuje te swoje triki, zagrywa tą muzyczką, podkreślając za pomocą tego swojego ulubionego Williamsa, podkreślając dokładnie tym samym dźwiękiem tę każdą rzecz, jaka się wydarza, żeby wyciągnąć maksymalny efekt, ale jednocześnie czuję z nim jakąś bratnią duszę w tym zachwycie, w tym wow, to jest takie wielkie, wow, to jest takie malutkie i to jest takie super, kiedy te dwa światy się zderzają ze sobą. To prawdziwa magia kina, której główny problem polega na tym, że wszystko opowiedziane w ten sposób już widzieliśmy. No poza tym poziomem efektów. To jest update graficzny klasycznego Spielberga do 2016 roku ze wszystkimi wadami i zaletami jego konserwatywnego podejścia. Szczerze jestem ciekaw, jak dzieciaki zareagują na ten film. Jest wolniejszy, jest bardziej kameralny niż to, co normalnie mają do czynienia do oglądania. Czy będą w stanie przykuć swoją uwagę na tyle długo, czy to będzie dla nich po prostu o, okej, kolejna CGI rzecz, ja znam CGI od zawsze i wszystko, co widzę, wygląda zajebiście, więc mnie to nie rusza. Zastanawiam się, czy to się dalej da odciągać, bo kiedyś ludzie naprawdę byli pod wrażeniem, o mój Boże, to jest kosmita naprawdę na ekranie, niesamowite, chciałem mieć przyjaciela kosmitę, chciałem mieć przyjaciela olbrzyma. Ale czy świeżakom to wystarczy? Ode mnie 3,5 gwiazdeczki, ale bardziej skupcie się na tym, co powiedziałem, a nie na tym, jaką ocenę wystawiam. A, jak ktoś chce wiedzieć, jaki jest dubbing, no jest słaby, jest okropny. I wyszło tylko w wersji z dubbingiem, zwłaszcza na początku jest niesamowicie niedopasowany, to znaczy wydaje się, że te osoby, które widzę na ekranie, to nie z nich wydobywają się te głosy, te głosy wydobywają się z samego przodu, z samej mojej twarzy, ale no mózg się przyzwyczaja po jakimś czasie, więc daje się przez to przebrnąć. Prawdopodobnie najbardziej ucierpiał w tłumaczeniu olbrzym i sposób, w jaki się wypowiada, ale no, kaplica. Obejrzałem, przeżyłem i nadal mi się film podobał. Potem jak obejrzałem ostatnio film o magikach pod tytułem Iluzja, postanowiłem, że odpuszczę sobie dwójkę, mimo że była okazja pójść na seans przedpremierowy. Ale jak ktoś lubi jedynkę, to pewnie wybierze się też na dwójkę, więc miłego seansu. Inaczej jest z Nocą Oczyszczenia, której wychodzi już trzecia część, a ja nie widziałem absolutnie żadnej. Może kiedyś nadrobię, ale słyszałem, że trzeba mieć nadrobione, żeby jakby z trójki wyciągnąć wszystko, co trzeba z niej wyciągnąć, jako że no to jest jakby jedna długa historia. Powiedzcie mi, jeżeli się mylę. Kina studyjne w tym tygodniu mają do zaoferowania tylko subtelność, czyli komediodramat o takim sędzim, któremu serce zmiękcza kobieta z ławy przysięgłych. Czy wpłynie to na wyrok w sprawie śmierci 7-miesięcznego dziecka?
Czy ten samolot może przestać latać? Na jedno z tych pytań dostaniecie odpowiedź w tamtym filmie. Na drugie dostaniecie tutaj teraz. Nie, nie może. A poza tym wchodzi takie różne ledaco specjalnie z tej okazji, że dzieci mają wakacje, więc no są znudzone, więc trzeba je wygonić z domu, więc lepiej, żeby coś leciało w kinach. Więc wprowadzili coś takiego, co się nazywa Szajbus i pingwiny na przykład, czyli film o tym, jak pies pilnuje pingwinów przed lisem, oraz Siedmiu Krasnoludków i Królewna Śnieżka, dwukropek, Nowe Przygody. Tu jest napisane, że bajka bezpieczna dla twojego dziecka, ale ja dostałem nowotworu od samego plakatu, więc... Wiele osób zwróciło uwagę na mój komentarz ostatnio do skrótu fabuły Tarzana. Czemu muszą pisać, że to Belg? Spytałem. No cóż, oczywiście mieliście rację. Dlatego, że historia. Dem Belgowie swego czasu zrobili w swojej kolonii w Kongo Holokaust czarnoskórych porównywalny z tym w czasów II wojny światowej wobec Żydów. Więc dlatego zostało podkreślone, że ten geniusz zła w Kongo jest akurat Belgiem. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to takie nawiązanie. Michał kontynuuje. Pan z dziwnym imieniem z kropkami ma rację. Swoją drogą dziwny klimat trochę umieszczać film przygodowy w jednym z największych ludobójstw w historii, nie? To trochę tak, jakby zrobić film, w którym bohater jedzie do Europy Wschodniej powstrzymać Hitlera i ratuje tam Żydów przed Holokaustem, a wszystko w przygodowej konwencji. No w każdym razie dzięki za informację. Już się zdążyłem po nagraniu, a przed otrzymaniem komentarzy doedukować w tej sprawie, ale już nie mogłem edytować. Link do mojej pisanej recenzji Tarzana znajdziecie pod filmem. Tamże także link do mojego nowo otwartego sklepiku, w którym teraz płatność paczkomatami i mnóstwo gadżetów, dlatego że prowadzimy teraz, jest taka akcja, w sensie nikt nie prowadzi poza mną, jestem sam, ale prowadzę teraz taką akcję ocieplanie wizerunku gołębi i serdecznie zachęcam do przyłączenia się przez danie mi swoich pieniędzy. Dobra, do zobaczenia za tydzień, miłego czasu spędzonego w kinach i pamiętajcie, żeby to był miły czas, żeby nie iść na Tarzana.